Maniek Markhor już przetestowany, czas założyć inny widelec i przetestować go. R S T First, też powietrzny z manetką, a przy tej okazji pokażę Wam, jak dopasować nowy widelec do Waszego roweru, jak dociąć rurę sterową i jak po prostu wymienić jeden sztuciec na drugi. Lecimy. Nie obawiajcie się, prościzna. Nowy widelec, który chcecie sobie kupić, musi pasować po pierwsze do Waszej ramy, a w szczególności do główki ramy oraz geometrii, oraz po drugie do Waszego koła. Zaczynamy od ramy. W ramie ważne jest, żeby rura sterowa widelca, sterówka tak zwana, nie była za krótka. Może być za długa, bo wtedy sobie docinamy, ale nie może być za krótka. Mierzymy więc rurę sterową, którą macie już w Waszym rowerze i wtedy jest proste, wiecie, jaką minimalnie potrzebujecie. Jeżeli kupujecie nowy widelec, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent sterówka będzie wystarczająco długa, będziecie ją docinać. Jeżeli kupujecie widelec używany od kogoś, może się okazać, że główka ramy w jego rowerze była krótsza niż w waszym rowerze i tak sobie dociął sterówkę, że do waszego nie będzie pasować. Więc o tym pamiętajcie. W tym przypadku mam jeszcze trzy podkładki dystansowe nad mostkiem, co oznacza, że po zakupie tego nowego roweru mielibyście możliwość jeszcze podniesienie sobie pozycji kierownicy poprzez uniesienie mostka i przeniesienie tych podkładek pod mostek. A jeżeli tak zostawiamy, można sobie dociąć. Ja nie docinałem, ponieważ jest to rower testowy i tak go zwracam. W tym przypadku widać wyraźnie, że rura sterowa wystarczy. Mierzymy ją od dolnej krawędzi dolnego łożyska sterów, ono jest tutaj, czyli od, od gniazda tego łożyska do samej góry i znamy długość. W tym przypadku rura sterowa musi nam sięgać przynajmniej do górnej krawędzi mostka i w tym się nie pomylcie. A druga rzecz to średnica właśnie tej rury. Oczywiście możemy stosować różnego rodzaju adaptery, ale najważniejsza zas-, zasada jest taka: czy w waszym rowerze znajduje się system taper, czyli czy rura jest zwężana. Jak widać, tutaj mamy szersze łożysko, tutaj węższe. W tym przypadku gor-, górne łożysko to jeden jedna ósma cala, dolne łożysko to półtora cala, ale nie zawsze takie są wymiary, więc musicie znać wymiary górnego i dolnego łożyska. Możecie mieć też prostą rurę sterową, możecie mieć rurę sterową jeden jedna ósma, możecie mieć w rowerze szosowym, kiedy nie używacie widelca amortyzowanego w starszych modelach, jednocalową rurę sterową. I tak jak wspomniałem, można stosować adaptery, jeżeli macie cieńszą rurę sterową, ale pamiętajcie o tym. Rozmiary łożysk będą Wam mówiły o tym, jakiej sterówki potrzebujecie i najczęściej widelce będą dostępne w różnych typach, w różnych wersjach sterówek. Kolejna rzecz to geometria Waszego roweru. Pamiętajcie, że kupując inny widelec możecie ją zmienić. Być może chcielibyście zmienić, na przykład zwiększyć bazę kół. W tym przypadku zwracajcie uwagę na wszelkie wymiary e, widelca, czy to jest widelec sztywny, czy amortyzowany. Czyli e, pod jakim kątem on będzie wychodził e, z Waszej główki ramy. Poza tym, jak wygląda offset widelca, czyli jak jest przesunięta oś względem osi samych goleni. No i oczywiście musicie wiedzieć, jaki macie rozmiar koła, czy to jest koło dwadzieścia sześć cali, czy dwadzieścia siedem i pół cala, czy dwadzieścia siedem i pół plus lub dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia siedem i pół plus to będą najczęściej te same widelce. I oczywiście jaki macie standard ośki, czy to jest zacisk, czy to jest oś przelotowa, jakiej jest szerokości ta oś i jakich jest wymiarów. Oczywiście pamiętamy o szerokości opon, szczególnie w rowerach szosowych musicie mieć pewność, że do widelca, który kupujecie, wasza opona, może to jest dwadzieścia siedem C, dwadzieścia osiem C, może trzydzieści dwa, zmieści się do widelca, który kupujecie. Pamiętamy oczywiście też o typie mocowania hamulca tarczowego, a może nie macie tarczowego, tylko macie szczękowy, czy to będzie direct mount, czy zwykły na pivoty, czy też w przypad-, tym przypadku post mount. Możemy używać różnych adapterów, ale upewnijcie się, że będzie to system kompatybilny i adaptery znajdziecie. Ja mam widelec z całą pewnością pasujący, przystępuję do wymiany. W pierwszej kolejności ściągamy koło. Przydatną operacją jest również założenie specjalnego transportowego insertu, który uniemożliwia okładzinom zbliżenie się do siebie na wypadek, gdybyśmy zacisnęli klamkę hamulca, ale nigdy jej nie zaciskajcie, kiedy koło nie jest włożone. Następnie demontujemy zacisk hamulca. Nie pomieszajcie kolejności podkładek. Teraz uwalniamy pancerz hamulca przedniego. Czas na demontaż manetki blokady z kierownicy. W tym przypadku muszę też ściągnąć mój chwyt. Teraz śruby mocujące mostek do rury sterowej. I na końcu śruba, która trzyma nasze stery, headset. I uwaga, kiedy odkręcimy tę śrubę, widelec wypadnie. Stare, nowe, stary widelec, nowy widelec. W pierwszym przypadku, kiedy nie chcecie niczego zmieniać, po prostu wymieniacie widelec, nie zmieniacie geometrii ani, ani wysokości mostka. Wystarczy po prostu zmierzyć sterówkę, którą już mieliście dociętą, w tym przypadku na przykład siedemnaście centymetrów, Zaznaczyć na tej rurze i uciąć ją tak samo. My jednak przyjmiemy sytuację, w której nie mieliście widelca, czyli na przykład składacie rower od początku. Zanim się tym zajmiecie, pamiętajcie o wyczyszczeniu górnego łożyska sterów, dolnego łożyska sterów, nasmarowania ich i dopiero w takich czystych warunkach będziemy wkładać tutaj nowy widelec. E, zwłaszcza po otwarciu całego systemu. Teraz łatwo byłoby piaskowi, brudowi dostać się do środka, więc koniecznie musimy to wyczyścić, zanim cokolwiek dalej będziemy robić. Pamiętajcie o kolejności, jeżeli cokolwiek będziecie odkładać na stół.
This is a Chucky Beat production.
Jak nowe. Widzicie, jak jest pospawana rama? To fajnie wygląda. To wszystko tutaj chcemy mieć czyste.
This is a Chucky Beat production.
Na dole jest zawsze więcej brudu. Na razie nie smaruję jeszcze całości, tak by nie pobrudzić sobie widelca podczas samej przymiarki. Do przymiarki potrzebujemy wszystkich części, dlatego ściągamy też tę gniazdo dolnego łożyska z tego widelca. Drobna, a może nie drobna uwaga, tutaj porysowałem trochę powierzchnię tego widelca, ściągając z niego bieżnię, więc warto było po prostu użyć śrubokręta, ale w taki sposób, ze ściereczką. I teraz sprawdzam, bo chcę być na sto procent pewien, że ta część, ta bieżnia wpadła do samego końca i leży równo i tak też jest. Przystępuję do mierzenia. Łożyska mam już włożone na miejsce. Mam też pod ręką wszystkie części, które tutaj się będą znajdowały. Możemy teraz zaznaczyć, gdzie będziemy ciąć. Wszystko złożone. Lekko przyłapałem sobie teraz śrubką, żeby mi to nie wypadło i żebym mógł też Wam pokazać. Będę używał podkładek, więc są podkładki. Mam pewność, że wszystko weszło na miejsce, tak jak będzie. Teraz zaznaczę sobie, gdzie znajduje się górna krawędź mostka i zrobię to za pomocą mojego brzeszczota, którym będę za moment ciął. Pamiętając potem o tym, że krawędź górna widelca ma być odrobinę niżej, tak żeby śrubą, która będzie oparta o górny kapsel, mógł wyciągać całość do góry.
Tutaj mam zaznaczony punkt, będę więc ciął rurę jakieś pięć milimetrów poniżej. Więc tutaj jest mój ślad, więc skracam o jakieś pięć milimetrów. Teraz musimy do nowego widelca, w zasadzie jego rury sterowej, wbić taką właśnie gwiazdkę, albo szyszkę, albo rozetkę, która znajdowała się w rurze sterowej starego widelca. Tej starej nie używamy, wbijamy nową. Dobrze jest używać takiego specjalnego protektora do haków widelca. Jeżeli go nie posiadacie, użyjcie na przykład kilku dobrych, grubych szmatek. Wbijamy gwiazdkę na głębokość około ponad centymetr, powiedzmy dwanaście trzynaście milimetrów, coś takiego. Wbijając ją, musimy mieć pewność, że wchodzi równo.
This is a Chucky Beat production.
Dodatkowe informacje na ten temat znajdziecie w odrębnym tutorialu. Ja używam specjalnego urządzenia.
This is a Chucky Beat production.
Teraz dokładnie czyszczę widelec, tu nie ma być żadnych opiłków metalu. Smaruję stery, które już są czyste. Smar tutaj na dolnej bieżni widelca będzie dodatkowo uszczelniał nam stery od dołu przed wodą, przed brudem, przed zimą, więc daje go dosyć dużo. Tak to zatem wygląda. Ja jeszcze wkładam na górę podkładki. W normalnej sytuacji dla siebie docinałbym, jeżeli bym wiedział, że nie chcę już zmieniać pozycji kierownicy, tak żeby tych podkładek tutaj nie było. Natomiast czy to są podkładki, czy to jest mostek, Górna krawędź podkładek ma być wyżej niż górna krawędź rury sterowej. Tak, żeby teraz ten kapsel nie opierał się o rurę sterową, tylko wciągał nam całość do góry, opierając się właśnie o podkładki albo o mostek. Absolutnie nie dokręcamy tych śrub. Zaczynamy właśnie od śruby, która będzie nam ściskać cały system. Będziecie widzieć, jak widelec podnosi się do góry. W momencie, kiedy czuję wyraźny opór, sprawdzam, czy całość nadal chodzi lekko. Tak, kierownica rusza się lekko. Ewentualne luzy sprawdzimy jeszcze po założeniu przedniego koła, ale na tym etapie już wiem, że powinno być ok. Te śruby dokręcę po założeniu koła i sprawdzenia, sprawdzeniu, że nie mam luzów. Czas na dźwignię blokady. Teraz musimy w mądry sposób przeprowadzić pancerz przedniego hamulca i już wiem, że musi on pójść tędy, na zewnątrz. Tutaj mam przelotkę oryginalną, więc pancerz pójdzie nam tutaj do przelotki i potem po wewnętrznej i tak będzie zamontowany. Dłuższa śruba, krótsza śruba. Tak to na razie zostawiam. W celu ustawienia zacisku hamulcowego naciskam, zaciskam klamkę hamulcową, oczywiście tego hamulca, i przykręcam śruby. Na koniec z rowerem postawionym na podłodze zaciskam przedni hamulec. Sprawdzam, czy nie mam luzów dolnego łożyska, górnego łożyska. Nie mam. Sprawdzam, czy kierownica chodzi lekko.
Production.
Chodzi leciutko. Teraz będę mógł użyć tych dwóch śrub, które zamocują mi mostek do rury sterowej. Pamiętamy, żeby ustawić koło prosto. Robota zrobiona, widelec założony, blokada założona, sprzęt gotowy do jazdy, a R S T First testujemy jutro na Kaczmarek Electric M T B Zielona Góra dwa tysiące osiemnaście. Bawcie się dobrze, wymieniając wasze sztućce.